Tu współpracowaliśmy, uzbrojenie kanalizacyjne, wodociągowe. To było zadanie pana prezydenta. Myśmy przebudowywali później drogę siłami Zarządu Dróg Wojewódzkich. Obok teren przemysłowy uzbrojony dzięki funduszom unijnym, zmodernizowana Czapliniecka, też bezpieczne rondo, odnowione ciągi drogowe w samym mieście. I chętnie spojrzę na projekt Giganty Mocy, który się realizuje w zmodernizowanym ośrodku kultury. Ja mam nadzieję, że uda się też sfinalizować te duże wyzwania drogowe, że autostrada A1 na tym odcinku obok Bełchatowa będzie uruchomiona i będzie znakomitym impulsem rozwojowym. My modernizujemy ten nasz wojewódzki łącznik między miastem a autostradą. A mam nadzieję, że fundusze unijne pozwolą nam wspólnie pomyśleć o tej obwodnicy Bełchatowa, która włączałaby się w tą drogę S8, obwodnicę w Starym Śladzie. Byłoby to wtedy miejsce z doskonałą infrastrukturą, mogące wykorzystywać przedsiębiorczość, to, co towarzyszy kopalni, elektrowni i silny ośrodek, tak jak do tej pory, rozwijający się w regionie.